Kolejną rzecz stworzył wyjątkową, czyli po pierwsze pierwsza stacja tankowania, więc dla wielu ważna na Jeziorze Zegrzyńskim, taka, która funkcjonuje i odpowiada na pewną potrzebę, ale tu jeszcze mówimy o kolejnej potrzebie, tak niektórzy mogą powiedzieć głęboko schowanej w ziemi, ale jednocześnie ważnej, dlatego że tak jak tutaj w tym porcie podpisywaliśmy razem ważny projekt, o czym wspomniał Pan przed chwilą, z Urzędu Marszałkowskiego związany z ochroną powietrza, to dzisiaj możemy cieszyć się sukcesem, który nie jest sukcesem tylko Nieporętu, ale przede wszystkim, bo to jednak wasza zasługa, pana wójta i pani wójt i całego zespołu, ale będzie oddziaływał na nas wszystkich. W końcu ujęcie wody dla Warszawy jest w Wilszewie, więc każdy z nas chyli nisko czoła i dziękuję za to, również jako żeglarz, który ma patent, ale mało praktykuje, ale wiem o tym, że wielu ludzi mówiło i czekało na tą inwestycję, więc naprawdę znowu Nieporęt odpowiada na potrzeby mieszkańców i gości na tym naszym podwarszawskim Balatonie, więc naprawdę jest to wyjątkowe przedsięwzięcie, za które bardzo dziękuję i mam nadzieję, że już wkrótce, mówię, będzie, myślę, że wszyscy zauważymy, że nie tylko żeglarze będą przyjeżdżać tutaj tankować bądź motorowodniacy, ale również my rozmawialiśmy z panem wójtem, jak iść śladem Mikołajek i zastanowić się, jak ludzi przyzwyczajać do tej inwestycji pod tytułem, że pomożemy wam w nisko bądź bezkosztowym korzystaniu z tego przedsięwzięcia. Od tego jest związek między innymi, żeby wspierać takie działania proekologiczne, promocyjne i myślę, że to będzie tematem naszych kolejnych zadań. Bardzo dziękuję, panie wójcie, i za pomysł, jak to powiedział pan przed chwilą, za dobry kupon złożony tam, gdzie należy do dobrego naszego sponsora. Dziękuję panu marszałkowi. No i tu jako w imieniu mieszkańców i wszelkiej braci żeglarskiej, motorowodniackiej, a to mam chyba takie prawo powiedzieć, bardzo dziękuję za taką wspaniałą inwestycję. Dziękuję.
Tym prawem to wszędzie, to dzisiaj niebezpiecznie.
Jeśli można, ja bym uzupełnił wypowiedź pana przewodniczącego zarządu naszego związku, że w swoim czasie cały związek poparł koncepcję zagospodarowania tego terenu. To było 2 czy 3 lata temu. Wszyscy
Też w tym miejscu podpisane.
dokładnie w tym samym miejscu i za to chciałbym, to już po latach, ale podziękować i panowie widzą, że realizujemy zgodnie z tym, co pan wójt i inni pracownicy przedstawiali na sesji Zgromadzenia Gmin Zalewu Zegrzyńskiego. A co do inwestycji, moje zdanie jest proste. Małe jest piękne. Naprawdę uczestniczymy w różnych uroczystościach, ale ta jest jedna z najbardziej, powiedziałbym, niezwykłych, a jednocześnie potrzebnych.
Wód w zalewu nie da się podzielić. I powiem tak, czy to nie rozróżnimy wody nieporęckiej od wody wieliszewskiej, czy też serockiej, no i jeszcze Radzymin i tak dalej. To jest inwestycja, tak jak było wcześniej powiedziane, nie tylko dla Nieporętu, ale dla wszystkich gmin. I już tak kierując, mówię kilka słów do pana przedstawiciela, pana marszałka. Słuchajcie, na Mazurach gminy nadjeziorowe, czy jak to się określa, myślą o wpisaniu w ogóle takiego programu budowy pomp, odbioru ścieków do regionalnego programu operacyjnego. U nas nie ma specjalnego programu, a tak naprawdę jesteśmy troszeczkę chyba bardziej do przodu, bardziej zaawansowani i szybka decyzja pana marszałka, pana wójta, no, pozwoliła nam na realizację tego przedsięwzięcia. Naprawdę gratuluję po pierwsze i determinacji pomysłu panu wójtowi, pani wójt, ale jednocześnie już taki wątek lokalny. Jadąc na tą uroczystość, zauważyłem również, że pojawiły się toalety przy ścieżce rowerowej. Słuchajcie, także dbałość o ekologię w gminie Nieporęt jest zauważalna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Coś Serock nam powie miłego?
Znaczy, ja również chciałem się dołożyć do tych gratulacji dla pani wójt, dla pana wójta. Żartowaliśmy to przed spotkaniem, że znowu Nieporęt nas wyprzedził. My, szanowni państwo, w tamtym roku oglądaliśmy tego typu urządzenie na Mazurach z zamiarem wykorzystania tego pomysłu w Zegrzu. No, ponieważ Nieporęt ma tu wspaniały port od lat, tak, który cały czas zagospodarowuje, rozbudowuje. No, był pierwszy, natomiast i pan wójt, i pan przedstawiciel marszałka sugerowali, że jest to pierwsze urządzenie na zalewie. Tak, jest to pierwsze urządzenie na zalewie. Natomiast mam nadzieję, że nie ostatnie. Będziemy dążyli do tego, żeby kolejne w ciągu 2-3 lat pojawiło się po przeciwnej stronie jeziora. Także jeżeli są jeszcze te bony u pana marszałka, to my również będziemy ten los puszczać. Także jeszcze raz serdeczne gratulacje i gratuluję super pomysłu.
Bardzo dziękuję. Może pani przewodnicząca parę słów.
Ja może dodam tak bardziej ze strony medycznej, bo ja oprócz tego, że jestem przewodniczącą, jestem też lekarzem pediatrą, więc jakbym się skupiła głównie na tym wątku epidemiologicznym. Bardzo cieszę się, że dzięki temu urządzeniu zmniejszymy zdecydowanie ryzyko występowania zakażeń i zagrożenia epidemiologicznego, głównie dla tych osób, które przyjeżdżają do nas, wypoczywają, ale myślę, że nie tylko. Także wielki ukłon dla pana wójta, który bardzo szybko myśli i bardzo szybko działa. Ja się bardzo cieszę, że jest taka w ogóle bardzo dobra współpraca i międzygminna, i tutaj z panem marszałkiem, bo o tym już wielokrotnie jako radna mogłam się przekonać, że ta linia porozumienia jest naprawdę super. Także bardzo dziękuję.
Dziękujemy. Pani wójt? Pani dyrektor, bardzo proszę.
Podziękuję za prezent. No właśnie, no cóż mogę dodać? My jako zespół tutaj w Centrum Rekreacji Nieporęt dziękujemy bardzo panu wójtowi, panu marszałkowi, wszystkim, którzy do nas przybyli za tak cudowne urządzenie. Czujemy, że robimy coś wielkiego, dbamy o ekologię. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze chciałem tylko tak, bo mówiłem przedstawiciel pana marszałka jako taki bezimienny, a to jest pan Emil Sawiecki. Dobrze, zapiszcie sobie, pełnomocnik pana marszałka do spraw trudnych. <laughs> Więc ja jeszcze raz chciałbym, ja bym jeszcze raz bardzo chciał podziękować wszystkim pracownikom, bo tak nie zawsze jest okazja. Oczywiście pani dyrektor dziękowałem. No, podziękować też pracownikom Orlenu, no, że są tutaj u nas, że tankują, że dbają też o bezpieczeństwo, bo to też jest bardzo ważne. No i podziękować prasie, która przyjęła nasze zaproszenie, bo myślę, że to jest bardzo ważne wydarzenie. Tak jak ktoś to powiedział, że małe najbardziej cieszy, czy jakbyśmy to jest piękne, tak? Rzeczywiście, no, wydaje się to coś jako urządzenie niepozorne, ale jego funkcjonalność i przydatność w zakresie ochrony środowiska jest nieoceniona.
Pokażemy, jak sprzęt działa.
Tak, bo tu panowie raz pokazują, już więcej nie pokażą.
Pokazać żeton. Żeton. Żeton standardowy.
Jak medal
Podaj wymiary, wcięcia jakie są.
Wcięcie 2 mm na 3,5.
Dobrze, to tutaj chodźcie, zróbcie jak ja wrzucam. Tak, tylko ja nie wiem, czy już mogę wrzucić.
Już można. Nie, nie, nie. A i pan
A jest tam coś? Czy na sucho? Na sucho.
Nie, jest.
Jest, tak? Gotowe. No.
Zbierana miesiąc.
Zbierał cały miesiąc.
Nie, no na dzisiaj przygotowaliśmy wodę dla Państwa, naprawdę.
Teraz
Nic się nie wydarzy.
Wcisnąć pauzę.
Żeby nie trysnęło.
Tak, nie, nie, to jest woda.
Wciskamy pauzę i przygotowujemy sprzęt do opróżniania.
Instrukcja jest, a nie ma właśnie.
Mamy instrukcję, tak, oczywiście.
A, tak.
Słowo jest na...
Bo trzeba chyba powiesić będzie na
Ale zdążymy akurat przed złą pogodą.
Czekaj, Włodek, ja może wejdę na łódź, a ty
Bo jak powiesicie obok, to wam nic nie przeżyje.
No,
Można posprzątać, bo
Otwarte to jest?
Znaczy żeglarze powinni znać, no kurczę, Paweł, ucz się, bo będziesz ten, jako żeglarz, żebyś wiedział, gdzie włożyć.
zapadać, nie?
Na razie mam tylko tą. Omega.
Idzie.
No będziemy udoskonalać o różne, jeszcze musimy różne zrobić adaptery do
Nie, to nie powietrze, to jest...
Ja mówię,
A tak mam już pod
różnych łódek, ale to już panowie sami będą udoskonalać, tak?